Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Łukasza. Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać ludzi tego pokolenia? Do kogo są podobni? Podobni są do dzieci przesiadujących na rynku, które głośno przemawiają jedne drugim. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście, biadaliśmy, a wy nie płakaliście. Przyszedł bowiem Jan Chrzciciel, nie jadł chleba i nie pił wina, a wy mówicie, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a wy mówicie, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak wszystkie dzieci mądrości przyznały jej słuszność. Czy my też jesteśmy tym pokoleniem przekornym, nieskorym do słuchania, mającym swoją rację, swoje przyzwyczajenia i nie chcącym zmieniać niczego? Chyba że nasze życie już będzie nie do życia, zacznie nas boleć, zaczniemy cierpieć, to wtedy tak, szybko, Panie Boże, zlituj się nad nami, daj nam jakąś pigułkę, żebyśmy mogli połknąć i tak szybko, żeby ból odszedł. A ból nie przychodzi tak szybko. Podam przykład. My dzisiaj w Kościele mamy problem z klerykalizmem. I to nie tylko ze strony księży, ale także ze strony świeckich. Ostatnio wracałem do domu, przechodziłem obok kościoła, ludzie wychodzili z kościoła i miałem takie natchnienie, pragnienie, żeby podejść do dwóch pań, które wychodziły z kościoła i zapytać się, co było na mszy, jaka Ewangelia była. Jedna pani przyjęła to normalnie, a druga była zaskoczona, ale także zdenerwowana. Dlaczego ja pytam ją o Ewangelię? Kim ja jestem? Więc pytam się jej, a gdybym był księdzem w sutannie, to przyjęłaby mnie pani inaczej niż teraz? Nie musiała odpowiadać głośno. Jej ciało odpowiedziało, że tak. I to jest klerykalizm. I o tym mówi Jezus. Przyszedł Jan Chrzciciel. Wyglądał dziko. Dziki człowiek, bardzo radykalny. I co? I nie przyjęli go. Oczywiście nie wszyscy. Ci mądrzejsi przyjęli go. Ci głupsi nie przyjęli go.
Przyszedł Pan Jezus, w ogóle nie był tak radykalny jak Jan Chrzciciel, jadał z grzesznikami, zachowywał się inaczej niż Jan Chrzciciel, ale oni obydwaj byli tego samego ducha. Byli tylko inni, ale tego samego ducha. Ten pierwszy przygotował mu drogę, a ten drugi sam jest drogą, prawdą i życiem. Klerykalizm. My potrafimy osądzać drugiego człowieka przez to, jak na niego patrzymy. Czy on jest nam przyjemny, czy jest nam nieprzyjemny. Czy on nam się podoba, czy nam się nie podoba. I ciężko jest nam dogodzić. Jesteśmy jak te dzieci. Mówisz, uśmiechnij się, to wystawi ci język, nie? Oczywiście, dzieci myślą, że to jest zabawa. Dzieci ciągle by się bawiły. Ale my nie jesteśmy dziećmi, a Jezus nie przyszedł nas bawić, tylko zbawić. Jest różnica między bawić a zbawić. Jezus chce nam pomóc i nie ma czasu. Ostatnio spotkałem człowieka, który mówi, że nie ma czasu na Boga. Nie masz czasu na Boga? Ojejku. Jak przyjdzie klęska jakaś w życiu, cierpienie, żal, samotność, ból, choroba, to co? To wtedy będzie jedna wielka pretensja do Boga. Dlaczego Ty mi nie pomogłeś? Dlaczego mnie nie ostrzegłeś? Przed tym, co się tak zwaliło na mnie znienacka. My często nie tylko nie chcemy słuchać drugiego człowieka czy Pana Boga, ale nawet samego siebie. Objawów choroby. Dusza smutna, nic mi się nie chce, stany depresyjne, lęki. To są objawy chorobowe duszy. Dusza mówi, zaopiekuj się mną, daj mi Boga, potrzebuję Boga. Ale my często nie słuchamy tych objawów. I potem to już często jest za późno, a potem to już nie ma czasu. Tak samo z ciałem. Nie jesteśmy często w stanie wykryć tego, co się w nas dzieje w ciele. Są różne objawy. Objawy chorobowe, gdzieś tam coś swędzi, coś tam boli, czegoś nie czuję, coś za bardzo czuję. To są wszystko objawy tego, co się w nas dzieje. A my sami nie jesteśmy w stanie zobaczyć na nas samych tam w środku. Bo my nie tylko wyglądamy na zewnątrz, nie tylko mamy to co jest z zewnątrz, ale także to, co jest wewnątrz. I Jezus często mówił, zadbaj o wnętrze.
Ale jak możesz zadbać o wnętrze? Zapraszając kogoś z zewnątrz, do środka, Boga. Oczywiście On nie tylko jest na zewnątrz nas, ale On także jest w głębi nas. I mówi do nas w sumieniu, które my często już dawno uciszyliśmy. Niech mnie to sumienie nie denerwuje, niech mi to sumienie nic nie wyrzuca. Nie jest tak źle. Inni są gorsi. I to jest ten duch przekory, zły duch. Z tym trzeba naprawdę walczyć. Trzeba naprawdę nieustannie stawać się uczniem, nieustannie słuchać. Nawet jeśli wiesz, jak masz żyć, jak powinieneś żyć, to słuchaj innych, jak żyć. Słuchaj mądrych. A jednak wszystkie dzieci mądrości przyznały jej słuszność. Mamy być dziećmi mądrości. Mamy słuchać, nawet jeśli wiemy, jak powinno być. Niestety nasze uszy są nieskore do słuchania, tak jak dzieci. Dzieci chciałyby się tylko bawić. Nie myślą o konsekwencjach, bo przecież są dziećmi. A my mamy być dziećmi Boga, Boga żywego, który mówi, a my mamy Go słuchać. Jeśli On mówi, zrób to teraz, to nie odkładaj tego na później, bo nie masz czasu, myśląc, że masz czas. Dlatego później jest płacz, zgrzytanie zębów, dlatego później nawet nie słyszymy. Nie słyszymy Boga. Zadajemy Mu pytania, On nam odpowiada, ale inaczej niż chcielibyśmy usłyszeć, w inny sposób i myślimy sobie, nie ma Boga. Dzisiaj spotkałem człowieka, który nie wierzy w Boga i chciałby zobaczyć jakiś znak, jakieś znaki świadczące o tym, że Bóg istnieje. Mówię, spójrz w słońce. No nie jestem w stanie, bo oślepny. No właśnie. Nie jesteś w stanie spojrzeć na słońce, to jak jesteś w stanie spojrzeć na Boga? Tak bezpośrednio. Nie da się, musisz mieć jakiś filtr. I Bóg mówi do nas przez filtry. Przez ludzi, przez wydarzenia, to są filtry. Przez uczucia, emocje, przez Słowo Boże, te spisane, to mówione, przez wydarzenia, okoliczności, przez tak zwane przypadki. Bóg do nas mówi przez filtry. Tak samo jak rodzice mówią przez filtry do swoich dzieci. Oj, niunieńku, ty maluńku, ty taki nieboraczku, ty mój kochany, taki mniam, mniam, taki mm. Tak się mówi do niemowlaków, nie? To jest filtr. Normalnie człowiek tak nie mówi do drugiego człowieka.
Więc musimy się nauczyć tych wszystkich filtrów. Na przykład filtrem Bożej mowy jest Jan Chrzciciel. Taki radykalny, z podniesionym głosem, taki mówiący, co robić, czego nie robić, nawet mówiący trudne, gorzkie słowa, wyglądający surowo, ta broda, te włosy, te odzienie, to jego zachowanie. Wyglądałby dzisiaj jak pijak, alkoholik, bezdomny. I co? I takiego się przegania. Z takim się nie chce mieć nic wspólnego. Pewnie jeszcze miał swój zapach. Albo taki Jezus, taki dziwny luzak. Taki no luzak, taki wszystkich kocha. Z wszystkimi chce się spotykać. Szczególnie z tymi celnikami i grzesznikami. I nawet jada z nimi wspólnie. A Słowo Boże mówi, że nie miej nic wspólnego z celnikiem i grzesznikiem. A Jezus przychodzi jako odkupiciel, zbawiciel, chce ich zbawić. Jako lekarz. Czy lekarz ma badać tylko zdrowych? Czy lekarz ma się spotykać tylko z zdrowymi? To po co on jest? To po co miałby być lekarzem? My wielu rzeczy nie rozumiemy. Nie rozumiemy tych filtrów, przez które Bóg do nas mówi. Musimy się tego nauczyć. Bo Bóg ma wiele różnych filtrów i jeśli kiedyś do nas mówił w jeden sposób, to nie znaczy, że będzie cały czas tak do nas mówił. Cały czas może mówić na miliardy sposobów, bo jest twórczy, bo Duch Boży jest twórczy, a duch zły jest taki nietwórczy. Egoizm, pycha to nie jest nic twórczego. Zazdrość to nie jest nic twórczego. Czy choćby ta przekora to jest nic twórczego. Będę przekorny, będę zawsze na nie. Będę zawsze niewierzący, niedowiarkiem, wątpiący. Nie bądź niedowiarkiem, nie bądź wątpiący. Bo jak będziesz wątpiący, to nie wejdziesz na taflę wzburzonego morza i nie podejdziesz do Jezusa jak Piotr. Piotr, dopóki miał tą wiarę i nie wątpił, to wszystko było ok. Utrzymywał się na tafli morza, jeziora Tyberiadzkiego. A kiedy przyszła fala, wiatr zawiał za mocno, to on zwątpił i zaczął się topić. Czemu zwątpiłeś? I my później się topimy.
I najgorsze jest to, że często nie wołamy Jezu ratuj, tylko czemuś do tego dopuścił. Tak jak Marta. Czy cię to nie obchodzi, że ja cierpię, że jestem sam, że jestem sama, że wszyscy mnie zostawili, że w moim życiu jest tak wiele bólu, cierpienia? Czy cię to nie obchodzi? Wiecie, jakie jest rozwiązanie na tego typu wszystkie takie zarzuty wobec Pana Boga? Milczenie. Milczenie krzyża. Jezus wtedy milczy i pokazuje nam, patrz na mnie. Patrz na mój krzyż, patrz na moje rany, bo w moich ranach jest Twoje uzdrowienie. No i nam się nie chce patrzeć na ten krzyż, bo my się boimy krzyża, boimy się cierpieć, bo nie widzimy w tym zbawienia, odkupienia. Tylko narzędzie kary, a wiadomo, że kary nie lubi nikt, no bo po co mi kara? Kara nic nie daje, nie? Ale Jezus bierze na siebie tą winę, tą karę. I On mówi, ja wezmę na siebie to wszystko. Ty tylko patrz na mnie. Patrz na moje rany. Wtedy nie będziesz patrzył na swoje rany. Bo w twoich ranach nie ma odkupienia, a w moich tak, bo moje rany są czyste, a twoje nie są czyste. I wtedy tracimy wzrok z Pana Boga i wtedy już nic nie wiemy. I zły duch po prostu w głupotę nas tak wprowadza. Nie jesteśmy w stanie zobaczyć Boga. Nie jesteśmy w stanie spojrzeć w niebo. Nie jesteśmy w stanie zobaczyć Boga w naszym życiu. Tego, który jest naprawdę widzialny. Bo stworzył świat widzialnym. Stworzył ciebie. On jest. On jest blisko. Bliżej niż myślisz. Tylko przestań zachowywać się jak to dziecko. Nie baw się. Nie baw się Bogiem. Nie baw się innymi. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.